Ja to zrobię za pomocą emissive'a, czyli <clears throat> mój przekrój, który poprowadziłam po całym suficie podwieszanym. Można to zobaczyć. Przemaluję na jakiś kolor, żeby mogła sobie go zobaczyć. I następnie odpalam go w materiałach i dodaję warstwę emissive. Dobra, sprawdźmy, jak to teraz wygląda. Moje L E D y są już odpalone. Dobra, jeśli chodzi o światła, to na razie mi to odpowiada. Zabieram się za ustawianie materiału. Zacznę od ustawienia wszystkich połysków, które mam w scenie. Pierwsze, co, co mi się rzuca w oczy, to jest ta lampa. Ona jest takim lustrem. Możemy też sobie zrobić takie porównanie, jeśli chodzi o ten fotel. Znaczy jego w połowie, żeby zobaczyć, jak, jak się będzie różnił po kolejnym renderze po zmianie teksturki. Robię stop. Wchodzę na naszą kanapę, pobieram pipetką teksturę, kopiuję to, co sobie stworzyłam wcześniej, bo nie muszę tego na nowo robić do każdej warstwy, tylko wystarczy, jak to skopiuję. Wracam do fotela i teraz robię to samo, czyli tworzę trzy y, równe warstwy diffuse, wchodzę w pierwszą, wklejam, robię na biało i tutaj widzimy, jaki fajny meszek nam powstaje, ale kolor nam się jeszcze nie zgadza, więc muszę jeszcze skopiować jedną rzecz, czyli warstwę diffuse tej szarości. Zrobię jeszcze ten meszek na poduszce.
U niektórych się pewnie wyświetla taka teksturka z pomarańczowym trójkątem, prawda?
Tak.
A pamiętacie, co to oznaczało?
Że nie można wyszukać tekstury.
Że ta tekstura zniknie, bo tekstura była na moim komputerze, a nie na waszym. I to są te tekstury, które znikają i przez to nam V Ray przestaje działać. I wtedy musimy pamiętać, że tą teksturę trzeba zapisać gdzieś blisko modelu, albo wgrywamy coś swojego. Dobra, to jeszcze zostało nam przezierności, czyli przezroczystość.
Mhm.
I to jest Reflect, w zakładce Reflect, czyli trzecia nasza od góry. Wiadomo, że takie przezierności typu szyby lubią połysk i zawsze reflection jest, czyli reflect jest na całość, czyli ja zawsze na biało to robię. A refract w zależności jak bardzo przezierną rzecz potrzebuję, to wtedy tym suwaczkiem operuję. Jest coś takiego jak fog color, czyli zmiana koloru naszej szyby, czy przeziernego materiału.